Senior Decimo! Jeszcze nie!
To nie żaden senior Decimo, to Lord Decybel! Dziadku, musimy coś zrobić!
DJ Dziadzio! Zaczekaj, Ben, graj na czas, a ja pobiegnę do Gruchota po sprzęt DJ-ski.
Jak to ma nam niby pomóc? Ach, czyli wszystko na mojej głowie. Dobra, ludzie, co knuje Lord Decybel?
A idź sobie!
Odejdź, mały. Szef przygotował naprawdę niezwykły show.
I nie pozwolimy ci popsuć wielkiego finału.
Poczujesz, jak rozchodzą się fale!
Raz, dwa, trzy.
Dobra, sami chcieliście!
Jak widzisz, udało się zebrać na plaży wielu ludzi. A skoro nie chcecie mi dać tyle, o ile prosiłem, nie mam wyboru i muszę wypróbować moją nową dźwiękową super broń.
Nie, proszę, dogadamy się.
Cudownie. Tak trzymaj. Poczuj beat. Podnoś się, walczysz dalej. Już, już. Musisz ciągle się ruszać.
Nie mogę do końca załapać tych technik.
Przestań, kotko. Jesteś coraz lepsza.
Serio?
O, a jak?
W porządku. Będę ćwiczyć.
Ła!
Miau!
No i już.
Woohoo! Z boku! Podcięcie! Skok w przód i turlanko!
Haha! Kotko, świetnie ci to idzie.
A to co?
Mam już dość! I gracie z ogniem! Sparzycie się!
Pokaż, co umiesz, płomyczku.
Te dźwiękowe ataki są irytujące!
A? DJ Dziadzio zaraz da czadu!
Co? Dziadku! Nie mamy czasu na twoje złote szlagiery!
Jego muzyczki są jak z jakiejś piwniczki. To ja już wolę świeże hity z dna morza!
A to co?
Oh, baby!
To było superowe!
<laughs> A grajcie sobie winyli ile chcecie. Nic nie pobije topowej muzyki, która powali kraj na kolana.
To najnowszy hit pod tytułem
Morze i węgorzy moc!
Możecie neutralizować moje dźwiękowe węgorze, ale ten beat będzie rósł w siłę! Ha, ha! Jedziemy! Ha!
Czas usmażyć węgorze!
Ten dźwięk dobiega stamtąd!
Yeah!
Co się tam znowu wyrabia? Dalej, ekipo, trzeba się śpieszyć!
Wspieram cię, Ben!
A, ale dzwoni mi w uszach! Ej, to Inferno ma jakieś uszy?
Pod tę scenę mają wstęp tylko VIPy.
Wow, od kiedy Gwen jest tak fajna? Czas na prawdziwego bohatera!
Zwiększmy głośność!
Żyjesz tam, Gwen?